Dzień dobry widzowie, jak widzicie, tutaj gramy w parkour. No i tutaj czas mi, czas mi już leci, ale mogę zrobić coś takiego i mi się cofa. I dopóki po prostu nie zejdę z tego, to... Um, I moi, moim zdaniem jest pięć takich poziomów przejść. Jak widzicie, tutaj na samej górze jest level jeden na pięć, więc nie przechodziłem żadnych levelów. Dobra, więc zaczynamy. Coraz trudniejsze skoki będą, to jest najgorsze. No i właśnie mi kolejny raz się nie udało. Ajajaj. To jest bardzo trudne. To jest skoki na drabinkę. Ajajaj. Nie jestem za dobry w parkurze, w, w, w parkura, jakby co, widzowie, więc ma, e, wątpię, że w, w, uda mi się ten poziom przejść. No nie, tak blisko. No nie, no kolejny raz tak blisko. Nie, nie, to było już po prostu, że wisiałem. <laughs> Można tak rzucać grę, czekajcie widzowie. A. Kurczę. No kolejny raz bardzo byłem blisko. Kurczę, nie da się oszukać gry. Ojej. E, to nie ma być jakieś szybkie bardzo. Zależy mi na tym, żebym po prostu perfekcyjnie to zrobił. Te, to akurat ćwiczyłem jeszcze sobie przed. I tego nie lubię. No i właśnie na tym najwięcej osób spada. O kurczę. Najgorzej jest, gdy spadasz przy samym końcu. O kurczę. No nie, no zepchnął mnie. Nie, kolejny raz bardzo blisko. Dobrze. Kolejny raz się udało. No. Co on robi? Kurde, on się wraca. Ajajaj. Tam trzeba taką lekką sto osiemdziesiątkę, teraz powiem. Oj, i mu się nie udaje. On chyba nie wie, co tam się robi. No nie, no to jest najgorsze po prostu. Najgorszy skok świata. Nie, nie. Nie. Ale można chyba... Um, zobaczcie. Obejrzeć sobie. Nie, to nie tu.
Ajajaj, kolejny raz bardzo blisko byłem. No nie. Jak widzicie, widzowie, nie potrafię tych skoków czterech wykonać. Co jest złą wiadomością, bo coraz trudniejsze będą te levele. A gdy ja sobie z jednym nie potrafię poradzić, to co się okaże, gdy po prostu będzie jeszcze mm, trudniejsze. To już jest łatwe, ten skok akurat, ale po prostu reszta skoków jest taka mega trudna dla mnie. Na przykład ten o, ten o jest najbardziej trudniejszy. Właśnie, na który skakałem tamten. Dobra. O ja. Dobra, udało się. Nie, nie, nie. Przez przypadek kliknę, ten, przy, z, z, puściłem shifta i przytrzymałem shifta znów. Najgorzej. Można sobie tak o zobaczyć po prostu wszystko. Co i jak się robi. Jak nie wiesz... Ajajaj. Czekajcie. Sprawdzimy to. Um, da się tak? Nie. Kurczę. Bo by dało się oszukać system. Chociaż i tak bym to robił. Chwilę jeszcze. Nie, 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 naprawdę. Widzowie. Najgorzej. Dobra, chyba wykumałem, jak to zrobić. Na jeden. Czekajcie, na nie. Nie no, tutaj, no, to jest niemożliwe. Naprawdę, to jest niemożliwe. No. Dobra. Nie, nie wierzę. Tak trudno to jest zrobić, że ja tego nie potrafię po prostu, no. Czekajcie. Dobra, już wiem, widzowie, jak to robić. Już nie będzie za bardzo trudności. Dobra.
Widzicie? Perfekcyjnie muszę kliknąć w tych rogach. Tutaj o. Muszę jakoś kliknąć. Spacja. Dobra. Dobra. Dobrze. Nie, nie, nie! To było tak, tak dobre. To była chyba moja najlepsza próba z tych wszystkich ogólnie. Aj. Dobra, teraz wyjdzie. Nie. O! To jest moja najlepsza próba. Obym tego nie zepsuł. Gdzie mam teraz? Co? To jest bez szans, że ja to przeskoczę. Kurde. Widzowie, to była najlepsza moja próba jak na razie. Po prostu nie wiedziałem, co tu zrobić. Dobra. Jest. No nie, no z tym skokiem teraz sobie nie mogę poradzić. Te easy są, ale po prostu tam teraz się oswoiłem z tym parkurem po prostu. Dobra, muszę chociaż dwa poziomy przejść, bo to jest za, za bardzo po prostu trudne dla mnie. Jak widzicie, było to dla mnie za trudne. Mm, ciągle po prostu nie udawało mi się tego przejść. Dlatego po prostu skróciłem sobie do dwóch poziomów. Dobra. Aha. I to jest fajna próba. Te, teraz się uda. Nie no. Czekajcie, teraz wyjdzie. Muszę się oswoić z tym skokiem. Dobra, teraz. No nie, no to jest jakiś absurd. Nie lubię tych z drabinkami skoków, bo mi się bardzo ciężko robi. Tak!
Nie. To była kolejna najlepsza próba. To jest ta jedna z lepszych prób kolejnych. Ajajaj. Tu się nie udało. Tu też. Tu się udało. To też. To też. No i tutaj. To mi się udało, ale jednak od razu zepsułem to. I tu mi się za pierwszym razem udało od razu. Tak. Bez zatrzymywania się udało mi. Dobra. Ajajaj. Nie doleciałem. Zauważyłem, że to teraz właśnie wystarczy, że będę to robić jak najszybciej po prostu. W sensie przynajmniej te pie- pierwsze dwa skoki. I najłatwiej mi będzie po prostu, jak gdy będę sprintował maksymalnie jak mogę. Nie, kolejny raz. Dobra. I tutaj spadłem. Kolejna moja próba, spadnie, spadłem. Kolejna też spadłem. Tu trochę mi się udało. Tu mi się nie udało. Tu mi się akurat udało. Jednak nie wszystko. No widzicie. Tu mi się udało. I nie wszystko jak zawsze. Dobra. Dobrze. To jest jedno z prostszych, ale to jest najtrudniejsze. Jak ja mam w ogóle to wykonać, widzowie? A nie, już widzowie wiem chyba. Jak słyszeliście, dowiedziałem się. Tylko muszę teraz dotrzeć tam. Co nie będzie takie proste. To jest kolejna moja próba. Bardzo dużo tych prób robiłem. Tu mi wyszło. No i nareszcie mogę pokazać, jak to miałem zrobić. Dobra, już jednak nie mogę jeszcze pokazać tego, bo spadłem na koniec. No i teraz nie mogę się z tym pierwszym skokiem, znaczy drugim skokiem wyczuć. Widzicie? No nie.
Dobra. Nie, to było te, wystarczyło tylko to nie jedno i już bym pewnie był przy tym tym. Dobra. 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 No proszę, niech te, tego tylko nie zepsuję. O Boże. Chciałem widzowie tylko sprawdzić, czy da się dolecieć, bo faktycznie dałoby się dolecieć chyba. O kurczę. Spadliśmy tutaj. Sprawdzimy. Nie. W sumie lepiej nie. Bo to jest pewnie tak ustawione, żeby nie dało się specjalnie. A poza tym nie chcę oszukiwać. No nie, no nie, no nie, naprawdę. Widzowie. To jest najgorsze. Po prostu spadasz przy samym końcu. Dobra, to jest jedna z lepszych prób. Ale jak zwykle mi się nie udało. Ta jest słaba. Ta też jest słaba bardzo. Tu trochę lepiej mi poszło niż wcześniej, ale od razu to zepsułem. Tutaj to jest fajna próba. To będzie fajna próba, sorry. Nie. Kiedy to będzie była ta fajna próba? Sam nie wiem. Teraz chyba nie. To była chyba ta jedna z lepszych prób, nie. Ehm, wtedy przeszedłem bardzo fajnie. Nie no widzowie, tak się nie da. Tak się nie da. Nie da się naprawdę. Nie. I to chyba jest ta jedna z najlepszych prób moich. A, nie, to nie jest ta. Nie wiem, kiedy była ta jedna z lepszych właśnie. O, dobra, chyba to jest ta.
Mm-mm. Ale to było coś, że doszedłem właśnie do tego i po, w tamtej próbie po prostu wszedłem bardzo daleko. I to może być ta. Mm-mm. To może ta o. Dobra, jeśli mi się nie uda, to naprawdę. Naprawdę. Nie, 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 naprawdę, odleciałem po prostu za daleko. Nie, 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 no to jest kolejny raz po prostu próba, ym, w której mi się nie udaje. A nie, widzowie, pamiętam, to niestety było, yy, gdy właśnie to nagrywałem ten odcinek, tylko po prostu ja raz nagrywałem i myślałem, że nagrywałem, ale okazało się, że nie, dlatego wróciłem do poziomu pierwszego, no i teraz się z tym męczę. Dobra, która to jest już próba? Jest jakaś milionowa. Ciekawe, czy da się w ogóle ten um, zobaczyć, która to próba. Oby to się udało. Dobra. No nie, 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 nie da się tego zrobić, naprawdę, widzowie. To jest po prostu jakieś przegięcie. Nie da się. Nie no, ja teraz robię to na pośpiechu. Jak najszybciej muszę to wykonać. Mam chyba jednak zrobię challenge i, i level pie pierwszy muszę przejść. Bo naprawdę muszę się oswoić z tym parkurem. Nigdy na nim nie grałem, a nie lubię tych drabinek. Nie, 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 nie. To jest za długie. Dobra, udajemy, że, um, że to nam się udało. Nie no, żarcik. O.
Nie no, widzowie, to jest bez sens. Dobra, teraz jestem odpalony. Jestem po prostu, będę grał teraz jak bot. Jak potrafię po prostu. Jak najlepiej jak potrafię gram. Parkura nigdy nie lubię przechodzić. Kiedyś pamiętam, zrobiłem sobie taką dużą mapę i zapraszałem niektórych z właśnie na C M C takiego serwera. Nie no, nie da się tego zrobić, naprawdę po prostu. Jak ja w tej chwili spadnę, to ja... Nie no. Dobra, to jest moja chyba ostatnia próba, jeśli mi się nie uda... Yy, yy, dobra, to będzie moja ostatnia próba. Teraz się muszę jak najbardziej skupić, żeby nie spaść. Bo nie chcę, żebyście już kończyli oglądanie. Nie, nie, dobra, ja ostatni raz robię próbę. Ale tym razem po prostu na farcie spróbuję. Nie, dobra, widzowie, nie da się tego, mi się wydaje, że nie da się właśnie tego e, zrobić. E, proszę z, z, was o zostawienie subika oraz lajka. Nie zmuszam, ale proszę. E, więc do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!